Co roku we wrześniu odbywają się Europejskie Dni Dziedzictwa. W województwie wielkopolskim do tegorocznej odsłony wydarzenia przyłączyło się 14 miast, m.in. Leszno, Rawicz, Kalisz, Gołuchów, Grzybowo, Września i Poznań. Jedną z poznańskich instytucji, która zaprasza na atrakcje związane z Europejskimi Dniami Dziedzictwa, jest Brama Poznania. Tutaj odbędą się trzy wydarzenia. Jednym z nich są sobotnie warsztaty plecionkarskie dla dorosłych.
Tegoroczna edycja ma tytuł Polski Splot, dlatego też my, odwołując się do tego tytułu, wymyśliliśmy, że będziemy wyplatać z ratanu kosze. Będą to kosze na owoce albo też na rodzinne grzybobranie. Te warsztaty mają też zachęcać do takiego, czy nawiązywać do tych tradycyjnych rzemiosł i też pokazać, że warto spróbować swoich sił w tym. A oprócz tego będziemy mieć też oprowadzania też dla osób dorosłych związane właśnie z tematami też niepodległościowymi.
Liczba miejsc jest ograniczona na te warsztaty, ale jeszcze jest taka lista rezerwowych. Można się zapisywać.
Zgadza się, można jeszcze zapisywać się na listę rezerwową. Jeśli będą zwalniać się miejsca, to jak najbardziej będziemy dawać znać. Wysyłać trzeba po prostu formularz zgłoszeniowy do pobrania z naszej strony internetowej bramapoznania.pl na adres też podany na stronie.
Z kolei w weekend 14 i 15 września będzie można wybrać się na oprowadzanie tematyczne. W sobotę o godzinie 17 wyruszy wycieczka poświęcona początkom państwa polskiego.
14 września o godzinie 17, czyli w sobotę, odbędzie się oprowadzanie po ekspozycji pod tytułem Ostrów Tumski, tu się Polska zaczęła. W tym aspekcie podczas oprowadzania, zresztą jest to ciekawa forma zwiedzania naszej ekspozycji, ponieważ oprócz tego, że wykorzystujemy audioprzewodniki, to oczywiście jest też żywy przewodnik. Jest to w takim specjalnym systemie, gdzie przewodnik posiada urządzenie sterujące, które połączone jest z urządzeniami uczestników. I dzięki temu uczestnicy wycieczki mogą słyszeć nie tylko głos przewodnika, ale również nagrania, które towarzyszą zwiedzaniu ekspozycji. Także jest to bardzo ciekawa, interaktywna forma zwiedzania wystawy. Natomiast jeśli chodzi o sam temat, tu się Polska zaczęła, to oczywiście podkreślamy przede wszystkim dzieje związane z początkami państwa polskiego, z początkami miasta Poznania czy Grodu, później miasta Poznania. Wszystko to, co stworzyło taką podstawę dla tworzenia właśnie, dla tworzenia państwowości, jak i podwalin, można powiedzieć, chrześcijaństwa i Kościoła w Polsce. Wszystko to, co wiązało się właśnie tutaj z Grodem Poznańskim. O tym wszystkim będziemy opowiadać podczas zwiedzania naszej ekspozycji. Ona do tego zresztą świetnie się nadaje.
Natomiast dzień później, 15 września o godzinie 17, zwiedzanie dotyczyć będzie Wielkopolan na drodze ku Niepodległej.
Tutaj z kolei będziemy opowiadać o właśnie tematach związanych z nie tylko początkami państwa polskiego, ale przede wszystkim skupimy się na wieku XIX i XX w kontekście odzyskania przez Polskę niepodległości, wkładu Poznania i Wielkopolski w to dzieło, jak i również dzieje działaczy organicznikowskich w XIX wieku, całej tej drogi ku niepodległości, drogi ku Powstaniu Wielkopolskiemu, bo jak wiemy, Powstanie Wielkopolskie nie można analizować tylko w kontekście samego czynu zbrojnego, ale dziejów wielu pokoleń działaczy, którzy doprowadzili do tego, że ono po prostu w ogóle mogło być możliwe i mogło być tak dobrze zorganizowane i przeprowadzone. I o tym postaramy się dzięki naszej ekspozycji wszystkim chętnym opowiedzieć.
Europejskie Dni Dziedzictwa to największy w Europie projekt społeczno-edukacyjny, powstały z inicjatywy Rady Europy i Unii Europejskiej. Wstęp na wydarzenia jest bezpłatny, wymagana jest tylko rejestracja.